Hejka, dzisiaj pokażę wam kolejny haul zakupowy. To będzie taki po prostu zwykły, szybki odcinek, ale tym razem przymierzę te rzeczy. No i to są właśnie moje całe, wszystkie rzeczy. Wszystkie rzeczy, tak. Ym, no. I ym, tak, przymierzę to. Taką bluzę. Znaczy taką bluzkę. Yy, takiej nie mam na pewno, bo jest z takim zamkiem, taka inna jest niż taka typowa. No więc tak. Ma e, jeszcze był inny kolor, ale taki fajnie wygląda. No po prostu taka zwykła bluzka, tylko z takim czymś jeszcze. I ona kosztowała pięć euro, czyli dwadzieścia złotych. I to był numer S, czyli to przymierzę zaraz. Taki zwykły t-shirt e, z napisem Later Hater. No, Later Hater. Later Hater. No, coś takiego. E, taka, no fajna. E, bo ja mam bardzo mało bluzek z napisem jakimś w ogóle. A taka będzie zwykła, będę miała taką fajną, nawet do spania mogę ją mieć. E, I no. E, I ona kosztowała dwa euro, czyli osiem złotych i e, to jest numer S. E, jeszcze ta bluzka, też taka, tak jak tamta zwykła. Em, taka bardzo słodziusia i ona też była właśnie z tej przeceny, czyli dwa euro. I to jest numer S. Wiecie, to są chyba takie tańsze, bo chyba było dużo w tym sklepie i chcieli się pozbyć tych rzeczy, bo nie będą przecież mieli całe życie normalnie w tym, w tym sklepie tych rzeczy, dlatego już takie sprzedają. No i ostatnia rzecz to taka sukienka, czarna taka, bo ja dawno nie kupowałam sobie żadnych sukienek. O, tak. Tak ona wygląda właśnie, a z tyłu tak. No wiem, że nie widać, bo jest czarna, ale ma takie z tyłu coś takiego, takie i taki X. Ja trochę takiego czegoś nie lubię, bo moje plecy nie są za ładne. To kosztowało pięć euro, czyli dwadzieścia złotych. I to jest numer X S, więc przymierzę te wszystkie rzeczy. No. Okej, ludzie, patrzcie. Z tyłu normalna, a z przodu taka. Jest trochę, trochę długa, ale będę miała przynajmniej na trochę dłużej. Taka jest. Jeżeli chodzi o długość tutaj, no to jest taka normalna. I tak tutaj właśnie, no, można ją tak nosić właśnie, tak. Albo jak <laughs> jest trochę zimniej, to mm, tak. No, z takim małym golfem jakby. Tak byłam to jeszcze raz z tyłu.
<laughs> No, no to teraz kolejne przymierzam. Dobra, założyłam to. Pierwszy raz to w ogóle ubieram. Na pewno bez bluzki to jest, na przykład tej. I na tym wieszaku prze, prześwitywało trochę, ale czasem tu patrzę, to chyba nie, prześwi nie, nie, nie prześwituje tak dużo. Tutaj jest takie coś. Teraz jak założę, to fajnie wygląda, bo widać przynajmniej, nie wiem, biodra. Yy, I no, bo tak to jest trochę mocne takie, ale trochę ciężko się to ubierało. Yy, no, a z tyłu to wygląda tak. Tak. Ym, nie wiem. <laughs> Z przodu tak. No i to tyle. Pokażę wam trochę niżej jeszcze, żebyście mogli zobaczyć dół. Mam teraz spodnie, bo mi się chciało, nie chciało mi się ściągać ich do końca, ale no, moim zdaniem fajna sukienka, tylko nie wiem, jak tam z tyłu wygląda do końca. Nie wiem. No, na pewno fajna sukienka. Dawno nie kupowałam nowych sukienek, więc taka fajna na pewno. No. Więc y, tą sukienką kończę ten haul. Więc y, do kolejnych filmów. Pa.